Dobry, dobry wieczór. Mam nadzieję, że wszyscy już kieliszki swoje uzupełnili. Będą za chwileczkę wam potrzebne pełne kieliszki. Ja nie jestem kobietą i tak blisko. Prosiłbym o chwileczkę uwagi. Od was mam dwa słowa dla tych bardzo ważnych ludzi, którzy tam sobie machają, z tyłu stoją. Nie słychać? Lepiej? A, no cieszę się bardzo, tak. Ponawiam swoją prośbę o to, żeby Państwo napełnili swoje kieliszki. Za chwileczkę będą nam wszystkim te kieliszki potrzebne. Celem wzniesienia toastu za dwójkę tych przepięknych ludzi, którzy tam z tyłu sobie stoją, machają, uśmiechają się. Jeszcze udają, że mają tremę. Dawno, dawno, ale jednak nie tak dawno temu, w Stumilowym lesie. A nie, czekajcie, to nie jest ta bajka. Natalia i Wojtek pierwszy raz spotkali się w stolicy polskich gór, w Zakopanem. Po przełamaniu pierwszych lodów i osuszeniu butelki z winem stwierdzili zgodnie, że bardzo lubią podróżować, że lubią chodzić po górach i że łakną wzajemnej obecności. Odległość między ich miejscami zamieszkania przestała mieć znaczenie. Czas również. Do momentu, w którym Wojtek zauważył, że zmarszczki zaczęły pokrywać jego twarz. Kupił pierścionek, zadatki spod kościoła i krótko później zapytał Natalię, czy chciałaby razem z nim przez resztę życia oglądać jego siwiejące lico. Ta ochoczo odpowiedziała, że tak. Kiedy miała pluszowego misia, chciała mieć chłopaka. Jak już miała chłopaka, chciała mieć męża. Mam nadzieję, Natalia, że za misiem nie zatęsknisz. Resztę historii już pewnie wszyscy znają. Jednak najbardziej romantyczna historia to nie ta z Romea i Julii, którzy razem giną, a ludzie, którzy razem się starzeją. Na koniec chciałbym tradycyjnie złożyć młodej parze życzenia szczęścia, powodzenia, dobrego zdrowia i dobrobytu. Wszyscy z pewnością się zgodzą, że Natalia i Wojtek to cudowna para i zasługują na wszystko, co najlepsze w ciągu swojego wspólnego życia. Panie i panowie, wznieśmy toast za młodą parę! Do dna!